No cześć! Pewnie zastanawiacie się, co robię na środku oceanu. Otóż, gdy zaczęłam dekorować jeziorko, o którym mówiłam w ostatnim odcinku, okazało się, że nie mam już praktycznie żadnych koralowców. Mm, ciężko je farmić, ale bardzo lubię nimi dekorować wszelkiej maści rzeczy związane z kształtowaniem krajobrazu, a że są to jedne z nielicznych roślin, które, roślin w cudzysłowie, bo korale wcale nie są roślinami, ale mniejsza o to teraz. Są to jedne z nielicznych bloków, które można postawić pod wodą i fajnie wyglądają. Postanowiłam więc nafarmić ich trochę, by przez jakiś czas mieć przynajmniej z nimi spokój, dlatego postanowiłam wybrać się w daleką wyprawę za koralowcami. Przy okazji zaktualizowałam swój świat do jeden siedemnaście. Udało mi się włączyć M C Selector. Jak widzicie, mam tutaj załadowany mój aktualny świat, nawet widać na nim zamek. Natomiast jeśli chodzi o sam M C Selector, jest to program do usuwania głównie nieużywanych chunków. Jest tutaj parę opcji wyboru, ja akurat będę je usuwała ręcznie. Chodzi o to, żeby wygenerować zasoby z jeden siedemnaście w nowych chunkach. Jak widzicie, tutaj mam moją wioskę. Tutaj mam wioskę kotów, którą będę robić. To są te dwie rzeczy, które na pewno chcę zostawić, dlatego nie mogę usunąć tych chunków. Tu jest spawn, który też chcę zostawić. Natomiast teoretycznie całą resztę mogę sobie spokojnie usunąć. Tutaj jest baza jednego kolegi, którą też chyba na razie zostawię. Nie jest mi specjalnie potrzebna, ale może kiedyś będę chciała tam coś zrobić, bo wyrównał bardzo dużo terenu, zrobił wielkie kółko, można coś z tego ciekawego zrobić. W każdym razie całą resztę usuwam. Widzicie, zaznaczam prawym, lewym przyciskiem na taki pomarańczowy kolor tereny, które nie są mi już potrzebne.
Ok, jak już zaznaczyłam wszystkie chunki, to klikam na Selection, Delete, de-, Delete i chunki są wyczyszczone. Pamiętajcie tylko o jednym, zawsze róbcie backup. Jak widzicie, po skrzynkach udało mi się zebrać całkiem dużą ilość koralów. Mam nadzieję, że przez jakiś czas mi tyle wystarczy. Wyrzućmy ten jeden blok, by się zmieściło. W drugiej skrzynce mam czerwone i żółte korale. No i yy, pod-, podwodne ogórki, tak to się nazywa na polski. No w każdym razie pikle. Przy okazji chciałam Wam pokazać, co udało mi się znaleźć w związku z jeden siedemnaście, gdy szukałam biomu z ciepłym oceanem, ale najpierw potrzebuję trochę żelaza na wiaderka. Jak wiecie, w jeden siedemnaście można już kopać rudę żelaza i złota za pomocą kilofu z fortunką, więc można dostać z paru bloków żelaza nawet paręnaście albo nawet parędziesiąt kawałków żelaza, ale i tak trzeba je przetopić, więc dalej tyle samo pracy, tylko trochę więcej materiałów. Ok, to co udało mi się znaleźć w trakcie wyprawy? Okazuje się, że jednym z najlepszych miejsc do szukania tych nowych, okrągłych struktur geod, geod, de, de, no tych takich z kryształami, wiecie o co chodzi. E, jednym z najlepszych miejsc jest właśnie szukanie ich w wodzie i znalazłam taką. Jak widzicie, przekopałam już ją całkiem, poza tymi paroma klockami. O, moje ulubione rybki! Brać je wszystkie! Kocham kolor tych rybek tropikalnych. Widzicie, one są takie niebiesko, cyjanowo, właściwie różowe. To jest moje ulubione połączenie na tych kolorów na rybkach tropikalnych, więc jak tylko takie widzę, muszę je zdobyć. Chodźcie do mnie wszystkie. No to jedna zostaniesz, nie mam więcej wiaderek. Właśnie. I a propos tych geodet, jeśli chodzi o te bloki, y, kryształu z takim X-em, je należy zos-, je należy zostawić, bo i tak nie można ich wykopać, y, na survivalu, a na nich tworzą się nowe kryształy, więc je tutaj zostawiłam. Zaczęły mi się już tworzyć kryształy, nawet jeśli jesteśmy pod wodą, więc mm, poczekam jeszcze trochę, aż wytworzą się większe, większe kryształy i wtedy je skopię. W każdym razie poczekam tutaj pod tą geodą trochę, poawczę. W tym czasie zrobię sobie herbatki. Mam nadzieję, że do tego czasu zdążą wyrosnąć te kryształy. Zabezpieczę się tylko przed fantomami i zobaczymy, ile uda mi się zdobyć nowych kryształów.
Zanim pójdziemy gdziekolwiek dalej, pora zobaczyć, co udało mi się zdobyć na wyprawie do nowych chunków. Jak widzicie, mam całkiem sporo małych predatorów, parę map zakopanego skarbu, jajka żółwi, które zdobyłam, właściwie które sobie naprodukowałam, trochę główek topielców oraz świecących ośmiornic. Przy okazji tu na piętrze zrobiłam sobie małą segregację, gdzie umieszczam główki. Sprawdźmy, jak działa świecący tusz. Uuu. Uuu. Awesome. Bajer. Tutaj mam bloki nowych rud. Nie wszystkich, nie udało mi się wszystkich znaleźć. I trochę tufu. Jak się w ogóle tłumaczy tuf na polski? Natomiast jeśli chodzi o wygląd, to jest czymś pomiędzy umarłym koralem a omszonym, to są omszone, a omszonym koblem z trochę mniejszą saturacją. Fajnie razem mogą się prezentować. No, całkiem fajnie się tekstury łączą. W każdym razie spodobał mi się, więc jak chodziłam po jaskiniach, to wykopywałam wszędzie, gdzie widziałam. Patrzmy na nowe rudy. Nie wszystkie udało mi się znaleźć, ale udało mi się znaleźć diamenty. Diamenty wyglądają prawie tak samo, chociaż wydaje mi się, że te parę pikseli u góry są nowe. Nie mam co prawda wersji Deep Slate'owej. Mam natomiast dwie wersje lapisu. No, wyglądają całkiem spoko, jak na moje oko. Dwie wersje redstone'a. Ktoś się czepiał, że ten czerwony ma za duży poblask, który powinien być widoczny tylko gdy jest aktywowany blok. Hmm. Ogólnie nie, wygląda całkiem spoko. Nie byłam specjalnie przywiązana do poprzednich wyglądu, wyglądu rud, więc jak dla mnie jest ok. Nie znalazłam Deep Slate'owej wersji miedzi, ale sam blok miedzi mi się podoba, szczególnie, że to jest takie fajne połączenie pomarańczu i zieleni. Mamy żelazo w dwóch wersjach.
Wygląda całkiem też fajnie, moim zdaniem. Jeśli chodzi o węgiel z kolei, nowa wersja mi nie przeszkadza, w sumie bardzo wygląda jak węgiel, tak się zastanowić, te brązowe fragmenty kojarzą mi się dość mocno z węglem. Natomiast ta czarna wersja deepslate'owa <laughs> kojarzy mi się z jakimiś czarnymi kwiatkami. Wiecie, ten środek wygląda trochę jak środki kwiatków. Ogólnie bardzo ciekawa tekstura, podoba mi się. Ogólnie nowe rudy mi się bardzo podobają. Uważam, że Jasper robi świetną robotę, jeśli chodzi o pixel art minecraftowych bloków. Ściągałam datapacki na jeden siedemnaście i na Vanilla Tweaks jest mega śmieszny datapack, który trochę zmienia... Gdzie mogę go schować? O, tu niech będzie. Który nieco zmienia to, jak działa ta nowa lupa, luneta, którą dodali w jeden siedemnaście. Bo jeśli ktoś ma Optifine'a, to zasadniczo ta luneta średnio mu się może przydać, bo i tak pod C ma zooma. Natomiast ktoś stwierdził, że może jej dać inny zabawny cel. Więc teraz uhuhu, ciekawe rzeczy mogę zrobić. Więc teraz mam lunetę. Uuu, ona jest w trzy D, fajnie. I znajdźmy jakiś cel, który możemy poobserwować, na przykład tamtą krowę. <laughs> O my god, to jest awesome. Tak właśnie <laughs> powinna działać ta luneta. Najlepszy, tej, najlepszy texture pack ever. Okej. Tak, myślę, że z tym, tej, te, z tą, z tym texture packiem będę <laughs> mogła używać tej lunety. A, no i udało mi się znaleźć nowe bloki stalaktytów. Ciekawe, czy jakbym to tak... O, dzień dobry. Dzień dobry. Tylko nie mordujcie mi wieśniaków. O nie, ich tam jest więcej. Gdzie jest wasz szef? Hmm? Już drugi raz was spotykam ostatnio i jesteście sami, bez szefa. Może to i lepiej. Zawsze uważam, że to creepy, że oni tak patrzą na ciebie, ale nie strzelają. Takim, mamy cię na oku. Jeden nieprzemyślany ruch i po tobie. Creepy. Zastanawiam się, czy jak je tak tutaj zostawię, to w którymś momencie zacznę, zaczną się two...
Nie zbliżaj się. Zaczną się tworzyć te stalaktyty. Hmm, ciekawe. Sam, same te stalaktyty mi się aż tak bardzo nie podobają. Są takie bezwymiarowe. No i ostatnia rzecz, która bardzo, którą bardzo się jaram, którą udało mi się znaleźć w zatopionym statku. Hmm, nie mogę przespać tego. A! A! Jesus Christ! Chłopki, przestraszyliście mnie. Blok mchu. Ponieważ jeśli się go... A! Jeśli się go potraktuje mączką, to się rozrasta i tworzy masę super rzeczy. Omygy, omygy, omygy. A ile azali. Zróbmy porównanie. Dąb i azalia. No jest pewna różnica. Szkoda tylko, że te liście tak mało się między sobą różnią. Chciałabym, żeby w Minecrafcie było więcej. A! Boże, coś Polskę. Wszystko mnie dzisiaj straszy. Jeśli weźmiemy na przykład brzozę i świerk, to tu różnica już jest trochę większa. Trochę. W sumie ta azalia też się nieco różni. Ale w naturalnych, znaczy naturalnym, w rzeczywistości naszej tu na ziemi, te różnice między liśćmi kwitną drzew, które rosną obok siebie o tej samej porze, potrafią być znacznie większe. Na przykład jakby były liście bardziej pomarańczowe, by się tak bardzo różniły kolorem, albo bardziej czerwone, jak na przykład liście perukowca. Można byłoby to naprawdę fajnie komponować. Tutaj aktualizacja, jak idzie mi robienie jeziorka pod zamkiem. Jak widzicie, wyrównałam już dno, w sensie usunęłam cały żwir i piasek. Natomiast jeszcze pozostaje mi do wyrównania te skały, pousuwanie diorytu, uwolnienie tej owcy. Postawiłam już sobie rusztowania, no i chcę to drzewo przerobić. Jest fajne, ale trochę nie wygląda zbyt, wygląda zbyt minecraftowo. Widzicie, udało mi się już wyrównać, a właściwie to nie wyrównać, skały dookoła jeziorka. Dużo rusztowań, usunęłam to drzewo, zaraz będę je stawiać od nowa.
W miarę zrobiłam jeziorko. Przy okazji, gdy robiłam dno, kładłam bloki i trochę bonmilowałam teren. Okazało się, że w środku zrespił mi się akselot. O, tu jest. Nazwałam go Grażynek. No i skoro już się tu zrespił, to <laughs> podoba mi się Cutest Predator. W każdym razie postanowiłam, że no skoro już się tu zrespił, tutaj zamieszka, tylko nie będę mogła przez to tutaj umieścić rybek. Zrobię jakieś inne jeziorko na rybki. Natomiast tutaj zamieszka akselot, bo jak wiecie, akseloty zabijają rybki i zabieraj, zabijają yy, squidy, ośmiornice, więc... I w sumie wszelkie moby podwodne <laughs> zabijają. Pewnie dlatego nazywają się predatorami. Boing, boing, ale chyba mu się tu podoba, więc good for him. Widzicie, że mniej więcej jest skończone. Fajnie też wygląda w nocy, bo podświetliła niektóre elementy. Tutaj jest ta pseudowierzba. Wyszła jak wyszła. Trochę lepiej niż oryginalne drzewo, które to było, ale hmm, tu, tu aktualizacja. Chodziłam po świecie i zbierałam koty. E, nazbierałam kotów <laughs> bardzo dużo. Te już teoretycznie były wcześniej, poza paroma, które zamieściłam tu u góry. Te są nowe, gdzieś y, zbierałam je po świecie, bo ogólnie to y, trochę równałam terenu. Tam, gdzie widzicie te kawałki dirta, to y, widać ślady mojej interwencji. Ogólnie całą tutaj okolicę równałam, tą pagórek też, został mi tylko ten tutaj fragment. I tutaj wszystko wyrównałam. Jeśli pytacie dlaczego, odpowiedź jest... A właściwie jej nie ma. Ja po prostu lubię równać ten teren w Minecrafcie. Jakoś, nie wiem, moje ulubione chyba zajęcie w tej grze to usuwanie bloków dirta i kładzenie ich, ich gdzie indziej. Tak, więc zajęło mi to pewnie parę godzin, takie głupie zajęcie, ale wygląda to lepiej. Ogólnie tutaj była farma żelaza, nie moja. I kot kolejny. Ach! Koty! Chodź tu. Jelly. I widziałam trikolorkę gdzieś. Gdzie ona jest? Chodź tutaj, kitku! A, mam cię. Oba są. Świetnie. No w każdym razie tak się bawiłam. Równałam teren i łapałam bezpańskie koty. Więc wyrównałam ten teren i myślę, czy nie postawić tutaj, nie zrobić tutaj wielkich pól uprawnych. Kiedyś, kiedy nie będę miała siły robić nic innego, bo to wiecie, jest takie zajęcie, które nie wymaga zbyt wiele myślenia, takie trochę bez, bezmyślne stawianie bloków. W tym czasie możesz posłuchać sobie audiobooków albo muzyki, rozmyśleć nad sensem życia i takie rzeczy. No tutaj też mam inne bezpańskie koty. Widzicie, ile ich się szlaja po tym świecie, a ja nie mam serca ich zabijać. Nie, nie potrafię zabić kota w Minecrafcie. W normalnej, normalnej rzeczywistości też. Co o tym sądzisz, Bob?
<laughs> Coraz więcej bezpańskich kotów. Ja was wypuszczę, jak tylko skończę tą wioskę. A, aktualizacja. Jeśli chodzi o bajorko, bo już ja mniej więcej skończyłam. Tutaj zrobiłam kelpy, tutaj zrobiłam kiedyś B W O wrzucał taki filmik na temat kelpów, że jak je wykorzystać i mówił o takim miejscu, gdzie się składuje i suszy. Mi to wyszło trochę gorzej niż jemu, ale no jest miejsce, to jest tak zwany point of interest, czyli jakaś taka niewielka budowla, która zwraca uwagę. Jeśli przejdziemy tu dalej, to zobaczycie, au, zobaczymy, tutaj postawiłam trochę dripstone'a, mam go dość mało, muszę sobie zrobić farmę. Dowiedziałam się, że można, przynajmniej tych zwisających, nie wiem jak z blokami. Ponoć bloki sprzedają ma- masoni, w każdym razie ci villagerzy, kamieniarze. Jeziorka są skończone, hop. Puściłam tutaj moje rybki cyjanowo-różowe oraz nałapałam trochę łososi? Sumów? Salmonów w każdym razie, żeby było tu jakieś życie, więc jeśli kotom minecraftowym zachce się polować na rybki, to mają do tego bardzo dobre warunki. Polećmy sobie w górę. I część z jeziorkami jest już skończona. Tak sądzę. Ups. Uff! Czemu ja tutaj nie mam zapasowej elitry? Udajmy, że niczego nie widzieliście. Natomiast chciałam jeszcze jedną rzecz zrobić. Na sam koniec. O, tu. Stwierdziłam, że trochę mojemu Grażynkowi będzie smutno samemu tutaj sobie pływać. Nie wiem, czy jakiś nowy Grażynek by mu się zrespił, czy nie. No ale tak... Ojojoj, ojojoj. Co robisz? Właśnie nad tobą ojojuję. E, więc postanowiłam, że przywiozę mu kolegów. Poznaj Boba i poznaj Juliana.
Jej! Grażyn! Przywitaj się z kolegami. No najwyraźniej wolisz tego słupa. Dobrze. W następnym odcinku chciałam się wziąć za farmę wosku z bączkami, ponieważ w jeden siedemnaście można, oj, można robić świeczki, a ja potrzebuję, nie potrzebuję świeczek, ale chcę świeczki. Dlatego zamierzam zrobić farmę bączków i zamierzam w końcu <laughs> usunąć tą studnię. Kto wpadł na pomysł, że studnia na środku drogi to dobry pomysł? Myślę, że na dzisiaj to tyle. Postaram się popracować jeszcze tutaj trochę, zrobić parę rzeczy i widzimy się w następnym odcinku. Mam nadzieję, że za tydzień. Pa! O, cześć. Boing, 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 boing. On się chyba bardzo dobrze bawi na tym Soul Sandzie.